Witam moi drodzy serdecznie na moim kanale. Co prawda dzisiaj nie pokazuję swojej buźki, ale dzisiaj zobaczycie sobie świniadła, ponieważ jedna ze świnek mojej siostry ma urodziny, to znaczy miała, i chciałabym wam pokazać, jak cała impreza przebiegała, więc zapraszam do oglądania i do lajkowania. Pozdrawiam, pa! Przy wejściu na imprezę dostałam taką karteczkę od organizatorki tej imprezy. Bardzo mi miło, że pomyślała o takim przywitaniu, więc zaczynamy party! A oto mój prezent dla solenizantki. Sądzę, że też jej koleżanki będą zadowolone z takiego prezentu, tylko troszeczkę się sypie. Ale podejrzewam, że nic się nie zmarnuje. Każde szanujące się przyjęcie musi mieć girlandę. I tutaj jest girlanda z imieniem świnki, która ma dzisiaj urodziny, Sherry, inaczej Szesze. <laughs> Statyści. U sąsiada zawsze jest zieleńsza trawa. Ale wyżerka, ale impreza! Żeby nie było, to ludzcy goście również mają przekąski, słodkie wafle ryżowe i takie ciasteczka. Kawusia również jest z mleczkiem.
O, Renia wędrowniczek chyba chce iść do klatki. A może nie? Może jeszcze troszeczkę trawki sobie zje. Goście chyba chcą już do klatki. Chyba impreza się kończy już powoli.